Buongiorno cari ami, amiche e amici, dzień dobry wszyscy. E, bardzo mi miło Was zaprosić do prawdziwa włoska kuchnia. E, my e, żyjemy, aby jeść, nie jemy, aby żyć. Jest trochę, to, trochę zasadnicza różnica. E, każdy region we Włoszech ma swoją specjalność. E, na północ ryż jest bardzo, bardzo wykorzystany, na południe bardziej pasta i tak dalej. Ja jestem z Rzymu i dzisiaj będę Wam przedstawiać jedna receptura, bardzo popularna w Rzymie, ale według mnie, jak to robią w Neapolu, jest ciut lepsza. So, startujemy. Allora, próbujemy przygotować e, słynne spaghetti con le vongole. Allora, co my potrzebujemy? Przede wszystkim czosnek. Czosnek jest podstawa, czosnek jest życia. E, czosnek da smak do prawie wszystkie włoskie dania. Drugi bardzo istotny jest oliwa. E, oliwa z oliwek. E, i to jest e, med, dieta mediterranea. E, I teraz idziemy dalej. E, trochę włoska flaga. Będziemy wykorzystać też pomidorini cherry, jak się nazywają tutaj po włosku pachino, peperoncino, dlatego trochę ostrość zawsze się przyda, i pietruszka, prezzemolo. Mamy tutaj włoska flaga, białe, czerwone, zielone. Ok, co dalej? Bardzo istotne jest wino. Często się mówi, że wino do kuchni nieważne, byle jakie wino, wino w kartonie i tak dalej. Nie, to jest wielki błąd. Wino w kuchni ma być bardzo dobre. I ostatnie, spaghetti. Nasze spaghetti. Ja używam zawsze pasta di Gragnano, eh, która jest znana na cały świat koło Napoli i uważam, że jest eh, najlepsza. Działamy. Startujemy. Pierwsza rzecz. Na zimna patelnia, patelnia lejemy, lejemy oliwę. Nie oszczędzamy. Ecco qua, oliwa z oliwek. E idziemy. Nie oszczędzamy. Ok, możemy jechać.
Damy na ogień i od razu wrócimy czosnek, który ja wcześniej czyściłem. Teraz są różne teorie. Kto lubi krojone, kto lubi e, całe. Ja lubię go w ten sposób. Ja go spłaszczam w ten sposób. Dwa sztuki. I go dam do, do patelni. Teraz tu, <clears throat> tutaj jest bardzo istotny moment. Możemy kreować jaka infuzja. Ta oliwa musi zabrać cały smaczek, y, smak y, czosnku. I czekamy chwilę, damy trochę więcej ogień. Ecco qua. Czekamy. W międzyczasu ja już kroiłem trochę pomidory. Do momentu, że cała taka preparacja będzie trwała mniej więcej dziesięć minut i mniej więcej jest to sam czas, że jest potrzebny, aby gotować spaghetti. Ja w międzyczasu, że robię to, wrócam spaghetti do pasta. Jedna rzecz bardzo istotna. Dla pasta się używa e, sól gruboziarnista. Le, le, lepiej niż e, jeżeli jest morska. Jedna rzecz, wrócimy do woda, sól, kiedy woda robi bąbelki. Eccolo qua. Uno e due. E idziemy. W tym momencie wrócimy. dwunasta czternaście. Mamy dziesięć minut. Ok. Tu zobaczymy na... <clears throat> Proszę zobaczyć. Kiedy czosnek zaczyna być złoty, eh, nie spalony, złoty, to jest moment, aby wrócić do patelni <clears throat> pozostałe składniki. Zaczynamy z pomidory cherry i vongole. Ja potem będę was tłumaczył jedna rzecz, gdzie dotyczy vongole. Damy z powrotem do ogień i zamykamy. I tu trzymamy chwilę, dopóki te vongole nie się otworzą. W międzyczasie przygotuję peperoncino. No. Eccolo qua. Uno, due, tre.
Ale vongole kiedy się otworzą, spuszczą trochę woda i się robi sos. W międzyczasie. Allora, pietruszka troszeczkę, troszeczkę w trakcie gotowania. Na jedna porcja wystarczy tyle wino. Nie za dużo wino, bo wino potem może zamordować smak vongole. A, jakie wino, Pinot Blanc. Zobaczymy, jak jest stan nasze cozze, nasze vongole. Jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę. Aby pomagać robić trochę krem, możemy zawsze dolewać trochę woda z makarionatu. Allora zobaczymy, na jaki etap, etap jesteśmy. Sono otwarte. Allora proszę zobaczyć, jak są otwarte, lejemy wino. I zmieścimy trochę ogień. Proszę pamiętać, kiedy jest oliwa i czosnek, e, ogień medium. Kiedy damy vongole, ogień żywy, większy. Potem, kiedy vongole się otworzą, jest wino, damy do minimum. To są te małe, te, te małe rzeczy, uwagi, uwagi, które trzeba respektować, aby dobrze gotować. Eccolo qua, piękny sos się robi. E, trzymamy zawsze patelnia zamknięta, że zapach nie ucieka. Wrzuciliśmy czternaście. Pasta, którą używam, potrzebuje dziesięć minut. dziesięć minut przygotowania, ale my będziemy go zdejmować z wodą trochę wcześniej. Dlatego ostatnia minuta, półtora minuta będziemy gotować na patelni. Robimy tak, się nazywa risottato. Robimy jak ryż i będzie, będzie lepiej. Ok, brakują czternaście, osiem, dwadzieścia dwa, jeszcze minęło osiem minut od kiedy wrzuciliśmy pasta, spaghetti. Teraz, oczywiście teraz są jeszcze twarde, bardzo al dente. Wrócimy do patelni. Eccola qua, do ostatniego. Nie wyruszymy nic.
Zgasimy tu gaz, trzeba oszczędzać dla środowisko. I teraz zaczynamy risottatura. Allora, w tym momencie te spaghetti będą brać cały smak vongole, de peperoncino, czosnek. Allora, tutaj na początku ogień medium. Allora, jeżeli zobaczycie, że sos brakuje, można zawsze, ale delikatnie, bez przesadzać, dać trochę woda z gdzie robiliśmy pasta. Ecco qua. Ale nie dużo, bo inaczej będzie za bardzo solone. Allora, w tym momencie możemy dodać trochę prezzemolo. A, jaki zapach. Szkoda, że nie słychać, nie można czuć przez wideo. Mmm. To jest poezja. To jest poezja. Brakuje tylko morze z Sorrento. Powoli, powoli zwiększamy ogień. Eccolo qua. Kręcimy, kręcimy. I teraz robimy taka redukcja. Dlatego na talerze nie musi być płynne, nie musi być sos. Musi być jaki krem. Eccolo qua. Eccolo. Są ludzie, którzy zdejmują czosnek. Ja zawsze lubię go zostawiać. Dlatego raz lejemy wino, nie ma ryzyka, że on się spali. Eccolo qua. Ci siamo, ci siamo, jesteśmy. Eccolo qua. Pięknie. Pięknie. Spadelliamo, jak się mówi, eccoci qua. Proszę zobaczyć, jest taki krem. W tym momencie możemy zgasić ogień i do ostatniego. Ecco qua. Zamykamy i się przygotujemy. Ja pasta jem zawsze na płaski talerz. Ja nie lubię te głębokie.
Eccolo qua. Tu też jest różna teoria. Ktoś mówi, że kiedy jest owoce morze, nie trzeba tak robić, wystarczy lepiej e, e, wrócić wszystko na, na talerze. Ale też oko chce swoje, swoja część. Eccoci qua. Eccoci qua. E siamo. Proszę zobaczyć, jak zostaje krem, ten krem. I teraz, drogi kochani, kochane, najbardziej przyjemna część, cała praca. I jemy. Allora, najpierw czyścimy, zdejmujemy od muszelki nasze vongole veraci. Wino nie może brakować. Ja z rybą wolę wino z Górnej Adige. Dziś pijemy Pinot Blanc. I skosztujemy, jeżeli dobrze robiliśmy. Zobaczymy. A, idealnie. Jak w Sorrento.